Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w takim króciutkim informacyjnym newsie. Moi drodzy, doczekaliśmy się, wypłakaliśmy. Będzie dla błyskawicy pewna zmiana, jeżeli chodzi o parametry okrętu. Teraz czekamy na płacze na temat tego, że ta zmiana jest mała i nieistotna. Otóż, moi drodzy, całość tych zmian w balansie dla błyskawicy zamyka się w tym jednym zdaniu. Przeładowanie głównej artylerii zostanie zmniejszone z sześciu i pół sekundy do sześciu, więc no pół sekundy na przeładowaniu rzędu sześć i pół to jest około siedem procent, więc jeżeli na przykład na pancerniku było siedem procent zrobić buffa, to zszedłby na około dwadzieścia osiem sekund, dwadzieścia siedem i osiem, dwadzieścia siedem i dziewięć. Także tak to mniej więcej wygląda. Także zobaczymy, jak się to będzie sprawdzało. Miejmy nadzieję, że to jeszcze nie koniec zmian w tym okręcie, że jeszcze będzie nam się nim grało lepiej niż do tej pory. Przy czym nadal nie uważam, że gra się nim źle, no ale to już inna sprawa. Mamy również zmiany w Hosho, ale to akurat mnie nie interesuje totalnie. Zmiany w balansie francuskich okrętów, niszczycieli konkretnie. Ale co najbardziej nas interesuje tutaj jeszcze w tych zmianach w balansie? Sigma zostaje zmieniona dla okrętu na ósmym tierze dla Władywostoka z jeden siedem do jeden sześć, także będzie troszeczkę bardziej rozrzucał. No i Kreml dostaje nerfa, moi drodzy, niedużego, ale jednak. Maksymalny damage z pocisków odłamkowo przeciwpancernych zostaje zmniejszony o tysiąc punktów, więc troszeczkę to będzie tutaj mniej zadawało. No i szansa, aha, żeby dorównać zmianom, zmianom w pociskach e, przeciwpancernych, zostaną zmienione również pociski odłamkowo burzące. Damage z sześciu tysięcy sześciuset na sześć tysięcy pięćset, no i szansa na pożar spada z czterdziestu ośmiu do czterdziestu pięciu procent, także Kreml raczej to dosyć mocno odczuje. No i to są zmiany w tych okrętach. W zasadzie dla nas najważniejsza jest ta informacja. Błyskawica dostaje buffa, będzie miała reload o pół sekundy krótszy. Co więcej, moi drodzy, mamy zapowiedziane brytyjskie ciężkie krążowniki. Jak widzicie, informacja tutaj rozpoczyna się od tieru piątego, więc najprawdopodobniej od tego poziomu będzie rozgałęzienie. Będziemy mieli tutaj na tierze piątym okręt, który będzie wyposażony w siedem pojedynczych dział kalibru sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Na tierze szóstym cztery podwójne dwieście trójki. I te dwieście trójki zostaną z nami do ósemki włącznie, tylko tutaj zmieni się konfiguracja. Na siódemce cztery razy dwa, na ósemce trzy razy trzy dwieście trzy. Torpedy będą raczej yy, tak, szóstka i wyżej dwa razy cztery pięćset pięćdziesiąt trzy milimetry torpedy. Yy, Na tierze dziewiątym mamy już działa większego kalibru dwieście trzydzieści cztery milimetry.
w konfiguracji trzy razy trzy i Goliat na tierze dziesiątym będzie miał uzbrojenie, e, będzie dwanaście luf kalibru takiego samego jak tier niżej, czyli dwieście trzydzieści cztery milimetry, uzbrojenie torpedowe takie samo jak na większości okrętów, także pytanie tylko, kiedy to wejdzie. No i będzie informacja również o kampanii włoskiej, ale to wspominałem wcześniej, będzie unikalny dowódca. Niestety nie znamy jeszcze jego umiejętności unikalnych, jakie on tam będzie miał, także na te informacje nadal czekamy. No i taki króciutki news, także z mojej strony to wszystko, do usłyszenia i na razie.